Od wtorku 4 maja można szczepić się przeciwko COVID-19 w punkcie powszechnym w Sieradzu, utworzonym w małej sali gimnastycznej SP10 przy Alei Grunwaldzkiej. Pierwsi pacjenci w dniu otwarcia już zgłosili się na szczepienie. Punkt otwarto przy współpracy władz miasta wraz z dyrekcją Szpitala Wojewódzkiego i Szkoły Podstawowej nr 10.
Zacznę od podziękowań dla pana prezydenta Pawła Osiewały za możliwość zorganizowania punktu w tym miejscu. Miejsce bardzo, bardzo dobrze, dobrze położone i myślę, że sprosta oczekiwaniu państwa. Prosiłbym, jeżeli państwo będziecie się zapisywać na szczepienia, bardzo proszę rozważyć możliwość wzięcia pod uwagę właśnie wyszczepienia się w tymże punkcie. No, myślę, że znacząco zmniejszy to oczekiwanie, czas oczekiwania przy punkcie podstawowym, który jest zlokalizowany w szpitalu na ulicy Armii Krajowej w Sieradzu.
To ważny dzień. Mam nadzieję, że działania rządowe i oczekiwanie nasze mieszkańców Sieradza, ale również i rządu na to, aby ilość szczepionek, która będzie się pojawiać w naszym kraju, była taka, która będzie nas satysfakcjonowała, pozwoli nam ten punkt uruchomić w pełnych mocach przerobowych. To dzięki szpitalowi w Sieradzu możliwości tego punktu to jest 1500 osób w ciągu tygodnia, tak?
Na tydzień, tak, dokładnie.
W ciągu tygodnia to daje nam ogromne szanse na to, abyśmy na koniec sierpnia, tak jak zakładają to rządowe prognozy, moglibyśmy uzyskać tą odporność zbiorową, czego sobie i Państwu bym życzył.
Punkt działa sprawnie, a wnętrze jest przestronne i dobrze zagospodarowane. Trzy stanowiska do szczepień w całości obsługują pielęgniarki, a lekarz wspiera ich działania.
Mamy już pewne doświadczenie, prowadząc punkt szczepień populacyjny w szpitalu naszym przy ulicy Armii Krajowej 7, gdzie nie dysponujemy aż takimi przestrzeniami, jakie tutaj mamy możliwości dzięki pani dyrektor w szkole. Dlatego też mamy jeden długi, wąski korytarz i są różne niedogodności wynikające z licznej liczby pacjentów. Różne sytuacje się zdarzały i pacjenci byli niezadowoleni, że muszą czekać, czy że kolejka się tworzy. W związku z tym stworzyliśmy tutaj możliwość przestrzennego przyjmowania pacjentów. Pani doktor służy poradą paniom pielęgniarkom kwalifikującym, jak również rozwiewa wątpliwości pacjentów w razie jakichś pytań, które są skierowane typowo do lekarza.
Założyliśmy, że tutaj tygodniowo będziemy szczepić 1500 osób. To są założenia nasze. 3 punkty szczepienne. Na dzisiaj mamy zagwarantowane 90 szczepionek, czyli po 30 szczepionek na punkt. Jutro będziemy tych szczepionek mieli 120, czyli po 40 na punkt i to będą szczepionki Moderny. Natomiast czwartek i piątek po 150 szczepionek AstraZeneca i piątek i sobotę.
Zapisy oraz sam punkt są zorganizowane tak, aby nie tworzyły się niepotrzebne kolejki.
Kolejek nie ma dlatego, ponieważ tak zaplanowaliśmy. Z uwagi, tak jak mówię, na kolejki w szpitalu <laughs> chcemy, żeby tutaj kolejek uniknąć.
Umawiamy po 3 pacjentów na jedną godzinę, ponieważ są 3 stanowiska, czyli trzy osoby naraz mogą wejść. I każda jest kierowana do odpowiedniego stanowiska, ponieważ przewidywaliśmy 100 szczepień na punkt, a mamy po 30 na punkt, stąd nie ma kolejki, bo nie ma więcej szczepionki po prostu.
Natomiast istotą naszą było i jest cały czas, żeby tu nie było kolejek.
Tak.
Ma być przepływ, osoba tutaj ma przebywać maksymalnie 10 minut.
Punkt w szkole podstawowej nr 10 ma funkcjonować tak długo, jak będzie taka potrzeba.
Nie znamy tutaj granicznej daty, do której będzie funkcjonował ten punkt. Miejmy nadzieję, że będzie to tak sprawnie funkcjonowało, jak sobie założyliśmy i faktycznie na koniec sierpnia będziemy mogli tą salę też oddać jakby na potrzeby szkoły podstawowej numer 10. Natomiast dopóki będą chętni na szczepienie i dopóki będą szczepionki, to tutaj będziemy robić wszystko, żeby szczepić.
Nad sprawną organizacją szczepień czuwają żołnierze 15. Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia. Dzięki uprzejmości brygady przed wejściem pojawił się także namiot dla osób oczekujących.